Jak oprogramowanie pomaga skutecznie zarządzać nieruchomościami? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i zapraszam do Galaktyki Nieruchomości. A naszym gościem jest dzisiaj Jacek Tarnowski, prezes Optima Solutions. Cześć Jacku.
Cześć Agnieszko.
Jacku, zanim przejdziemy do oprogramowania i wsparcia nieruchomości przez oprogramowanie, powiedz, czym się zajmujesz na co dzień?
Firma Optima Solutions, którą reprezentuję, jest firmą z branży IT. Zajmujemy się pisaniem oprogramowania oraz obsługą przedsiębiorstw pod kątem IT. Mamy również swoje produkty, swoje oprogramowanie wspomagające pracę firm technicznych na obiekcie i firm sprzątających.
No właśnie, oprogramowanie. Co to jest to oprogramowanie? Jak ono w ogóle może wspierać nieruchomość? Jak?
No cóż, oprogramowanie to jest zbiór narzędzi informatycznych, które pomagają w takiej codziennej pracy. Mam tutaj na myśli właśnie firmy techniczne, czyli taką obsługę techniczną obiektów. No, może nas wspierać na kilka sposobów. No, tutaj mam na myśli na przykład elektroniczne harmonogramy przeglądów, co jest niezwykle istotnym elementem, jeżeli chodzi o pracę na obiekcie. Możemy sobie zaplanować z wyprzedzeniem, jakie przeglądy techniczne trzeba wykonać. Możemy dołączyć do tego odpowiednie dokumenty czy protokoły z wykonania prac. A oprócz tego system będzie nam przypominał o tym, jakie przeglądy mamy zaległe, bieżące bądź przyszłe.
A jak to jest z usterkami? Czy jakoś je można monitorować dzięki takiemu programowi?
Tak, oczywiście. Nasze oprogramowanie w dwojaki sposób pomaga właśnie zapanować nad usterkami obiektowymi. Można je zgłaszać zarówno przez przeglądarkę internetową, jak i przez dedykowaną aplikację o nazwie BPC Mobile, dostępną w sklepie Play i w App Store. Zgłaszanie takiej usterki jest bardzo proste. Wystarczy, że mamy aplikację zainstalowaną na smartfonie, zrobimy zdjęcie, damy krótki komentarz, wyślemy i wtedy cała procedura związana z obsługą takiego zgłoszenia jest podejmowana przez firmę techniczną. A dodatkowo też mamy wgląd do tego, w jaki sposób, co dzieje się z tą usterką w danym momencie, ponieważ pracownicy na bieżąco uzupełniają wszelkie czynności z tym związane.
Czyli kierownik techniczny takiego obiektu, na przykład nieruchomości biurowej, czy centrum handlowego, czy mieszkaniowej nieruchomości, tak, jakiegoś apartamentowca, ma podgląd do tego, co się dzieje z usterkami, może też monitorować przeglądy, czyli jeżeli rozumiem sobie wpiszę do tego waszego programu, jaki przegląd kiedy powinien być wykonany, to jest taka przypominajka, taki alert, że O, teraz trzeba wykonać przegląd, dobrze rozumiem?
Tak, dokładnie. Oprócz tego, że pracownicy, którzy będą się tym zajmować, wiedzą dokładnie, kiedy taki przegląd jest, mają wykonać, to w przypadku jakiejś niespodziewanej sytuacji również osoby decyzyjne, osoby z kręgu firmy technicznej również mogą dostawać takie raporty. No, unikniemy w tym momencie jakichkolwiek przerw czy nieprawidłowości w przeglądach.
I rozumiem, że możemy sobie, czy kierownik techniczny takiego budynku, korzystając z tego typu oprogramowania, może sobie wybrać, jaki chce raport wygenerować, co tam chce w nim mieć, tak? Do pewnego oczywiście, <laughs> do pewnych możliwości, do pewnego momentu. I wtedy taki raport po prostu powstaje przy pomocy jednego przycisku w zasadzie.
Tak, tu jeszcze doprecyzuję, że każda dana wprowadzona do systemu jest możliwa do wygenerowania w raporcie. Natomiast sam raport też możemy sobie stworzyć samemu na własne potrzeby, czyli informacje, jakie są w nim zawarte, czy to będą wykresy, czy konkretne informacje. Sami tworzymy, generujemy go później w formie PDF-u i mamy gotowy dokument.
A jak to jest z dokumentacją? O co mi chodzi? Bo w budynkach wszelkich, nowych, starszych, wiemy, że jest problem z dokumentacją, często który polega na tym, takie są fakty, że po prostu dokumentacji jest bardzo dużo tej z fazy powstawania budynku, tak, budowlanej, pobudowlanej, wykonawczej, powykonawczej, przeglądów, cała masa jest tego i generalnie no to jest wymóg, żeby było w większości na tę chwilę w formie papierowej, ale też dobrze jest to mieć w formie elektronicznej. I czy wy to też, czy takie oprogramowanie też może zapewnić jakiś podgląd, monitorowanie dokumentacji?
Jak najbardziej. Oprogramowanie służy temu, żeby właśnie każdy dokument był w formie elektronicznej. No, dzięki temu mamy wszystkie dokumenty pod ręką i nie musimy szukać ich gdzieś, prawda, w dokumentacji papierowej. Każdy, kto ma tylko dostęp, odpowiednie uprawnienia, jest w stanie sobie wyszukać w danym momencie odpowiednie dokumenty, no i zareagować, tak.
A jak wygląda proces wprowadzania takich danych o dokumentacji do systemu? No bo jednak te prace w postaci przekształcenia na postać cyfrową dokumentu papierowego jest wymagany. Jak to w praktyce wygląda?
Nie jest to nic skomplikowanego. No, system jest przystosowany do tego, żeby załączać wszelkiego typu dokumenty. Jeżeli jest taka potrzeba, to również możemy dopisać własne komentarze do tego.
To jest fajne.
Tak, system musi pomagać, tak? On przede wszystkim jest po to, żeby pomagał w takiej codziennej pracy i wyręczał, tak? Czy skracał czas, nie wiem, szukania dokumentów, czy jakichś innych rzeczy.
A z czego obsługa techniczna najczęściej korzysta?
w tym programie? Z jakich udogodnień? Co się najbardziej przydaje?
Co się najbardziej przydaje? Myślę, że te dwie rzeczy, o których wspomnieliśmy, są jak najbardziej takie rzeczami, z których korzysta na co dzień, czyli przeglądy techniczne urządzeń, czyli zgłaszanie usterek. Oprócz tego jeszcze trzeba tu wspomnieć o zadaniach, które są wprowadzane dla pracowników.
To znaczy?
Moduł zadań podzielony jest na trzy kategorie. Są to zadania dzienne, tygodniowe oraz miesięczne. Jest to taka usystematyzowana lista wszystkich czynności, jakie pracownicy muszą wykonać na obiekcie właśnie w określonym czasookresie.
Tak, bo technicy, pracownicy techniczni na obiekcie mają bardzo dużo różnych zadań i ciężko jest, trudno jest często się w tym połapać, mając zwłaszcza duże obiekty wielkopowierzchniowe, skomplikowane, z dużą ilością urządzeń, więc tutaj rozumiem, że oprogramowanie może wesprzeć obsługę techniczną, żeby to wszystko, mówiąc kolokwialnie, ogarnąć.
Tak, a dodatkowo jeszcze kierownicy obiektów mogą zdalnie sprawdzać postęp wykonania tych prac, ponieważ no, wszystkie czynności wykonane muszą zostać odhaczone w systemie.
A jak zgłasza się taką usterkę? Że coś na przykład nie działa, na przykład kapie woda. Czy można zrobić zdjęcie i wysłać? Jak to jest?
Tak, dzięki aplikacji mobilnej BPC Mobile jesteśmy w stanie zrobić zdjęcie, dodać krótki komentarz i w tym momencie mamy wszystkie informacje potrzebne do tego, żeby firma techniczna zlokalizowała tą usterkę i jak najszybciej naprawiła problem. Poza tym wszelkie czynności z tym związane również są odnotowane, czyli osoba zgłaszająca ma podgląd bieżący na to, co dzieje się z daną usterką lub ewentualnie, jeżeli się, nie wiem, są jakieś opóźnienia, może szybciej zareagować.
No dobrze, mówimy o obsłudze technicznej teraz, w zasadzie cały czas, ale z tych udogodnień oprogramowania mogą korzystać też zarządcy, właściciele budynków, tak, jeśli tylko sobie zażyczą w różnym zakresie, ale też mogą korzystać najemcy, czy się mylę?
Oczywiście, zarówno zarządcy nieruchomości, jak i najemcy z odpowiednimi uprawnieniami mają wgląd do funkcji systemu. Zarządcom daje to ogromne pole do tego, żeby mieć nadzór nad pracami, które wykonuje firma techniczna, no i w razie czego zareagować. Najemcy również, jeżeli jest tylko możliwość, że mogą uczestniczyć, nie wiem, czy mogą dodawać usterki, czy inne rzeczy do systemu, to jak najbardziej mają taką możliwość.
Tak, no myślę, że świadomość tego, co się dzieje ze ze zgłoszeniem, na przykład, że klamka nie działa, tak trywialna, jednak jak ważna rzecz, tak, w biurze, że wiemy, że okej, zostało zgłoszone, ale też możemy podejrzeć, co się z tym dzieje, czy ktoś się tym zajmuje i kiedy zostało zgłoszone, tak? Rozumiem, że to wszystko jest możliwe do sprawdzenia.
Tak, oczywiście. Dodatkowo jeszcze mamy cały szereg statusów tej usterki, cały szereg opisów, które są generowane przez pracowników, dzięki czemu wiemy, czy ta klamka zostanie naprawiona dzisiaj, jutro, czy na przykład czekamy na jakieś części i musi to tutaj się wydłużyć termin wykonania.
Jacek, muszę cię o to zapytać, bo wiem, że jesteś fanem tego, co robisz. Czy tworzenie takiego oprogramowania, które jest proste dla użytkownika, bo wiem, bo korzystam z niego i ono jest proste dla użytkownika, czy to jest skomplikowana bardzo materia?
Jest skomplikowana, a powiem tak przewrotnie, że najbardziej skomplikowaną czynnością jest tworzenie prostego oprogramowania, przyjaznego dla użytkownika.
No i wy takie oprogramowanie tworzycie, więc szanowni Państwo, oprogramowanie nieruchomości tak, to jest przyszłość, to jest w zasadzie must have. Bez tego ani rusz. Dziękuję bardzo, Jacek, za rozmowę.
Dziękuję.
A naszym gościem był dzisiaj Jacek Tarnowski, prezes Optima Solutions. Już teraz zapraszam serdecznie na kolejny odcinek Galaktyki Nieruchomości. Bądźcie Państwo z nami koniecznie.